Dzień dobry, witam na nowej serii. Będziemy sobie tutaj omawiali tematy maturalne i na pierwszy ogień pójdą tematy z roku 2019 z maja. Oczywiście mówimy o maturze z historii. Także zapraszam do oglądania. Tematem piątym jest Polska wobec agresji sąsiadów. Scharakteryzuj i oceń postawę polskiej armii, władz, społeczeństwa, no i sojuszników w trakcie wojny obronnej w roku 1939. Mamy wykorzystać materiały źródłowe. Więc materiały po raz kolejny wykorzystujemy, żeby to wypracowanie było na najwyższą ilość punktów, możliwie na najwyższą ilość punktów ocenione. We wstępie pracy musimy napisać o tym, że mieliśmy traktaty podpisywane w dwudziestoleciu międzywojennym z Francją, Wielką Brytanią, Rumunią, III Rzeszą czy też Związkiem Sowieckim. I jeżeli coś pamiętamy, co tam w tych traktatach się znajdowało, warto byłoby też napisać, jakie były takie ogólne warunki tych zapisów i dlaczego one przez większość tych krajów nie były dotrzymane. We wstępie można by też było wspomnieć, że sama wojna obronna 1939 roku ma też inne terminy, którymi możemy zastąpić, jak kampania wrześniowa, jak kampania polska, czy też na przykład kampania 1939 roku. Więc to wszystko będzie miało jakby swój początek we wstępie. Idziemy teraz do rozwinięcia i zacznijmy sobie od postawy polskiej armii i analizujemy sobie przy okazji źródło A. Mamy sprawdzić, jak wyglądały przygotowania do tej kampanii, jak wyglądała obrona całości terytorium, jak duże dysproporcje były pomiędzy polską armią a niemiecką armią, uzbrojeniem i tak dalej. I to, że zbyt długa ta granica zachodnia spowodowała, że my nie mogliśmy się do tej wojny zbyt dobrze przygotować. Więc to powodowało, że sama bitwa graniczna będzie działała na naszą niekorzyść, że Niemcy atakują przecież od Mazowsza, od Pomorza, na Łódź, ze Śląska i to decyduje o tym, że niestety porażki czy też klęski, które zadają nam Niemcy w tej wojnie, naszej wojnie obronnej, będą aż tak bardzo bolały. Tutaj też można byłoby wspomnieć o wojsku jako odwrocie tych oddziałów, które powiedzmy były na wschodzie, ponieważ kiedy Rosjanie wchodzą, my nie mamy decyzji władz, co robimy, więc te oddziały się wycofywały zarówno ze wschodu, jak i z zachodu pod Warszawę, stanowiąc jakby ostatni punkt oporu. Wspominamy też o tym, że były błędy w dowództwie naczelnym, naczelnego wodza, który nic nie powiedział, żadnej decyzji nie wydał rozkazu, co mamy robić z armią radziecką, która tą granicę przekroczyła. Idziemy teraz do postawy władz wobec wojny obronnej i tu warto było też wspomnieć o tym naczelnym wodzu znowu, czyli o tym, że on był niezdecydowany i o tym, że jednak te władze zamiast zachęcać do walki, zostać i walczyć, wyjechały z Warszawy i przekroczyły granicę z Rumunią, co podcięło troszeczkę moralnie nasze właściwie skrzydła, skrzydła społeczeństwa, ale też polskiej armii. Mówi się też o tym, że nieoficjalnie naczelny wódz jakby rozkazał odwrót, a polskie wojska no, nie chciały odwrotu, chciały walczyć, więc to no, miało też duży wpływ na przebieg całej kampanii. Jeżeli chodzi o tą ocenę tych, powiedzmy, władz, trzeba byłoby wspomnieć o tym, że pomimo tego, że początkowo jednak podjęli tą walkę poprzez różne decyzje, poprzez przygotowania i tak dalej, no to niestety nie udało się to kontynuować po 17 września, czyli po tym, jak Rosjanie, Sowieci wchodzą w polskie granice. A co do społeczeństwa i ich postaw, no tutaj będzie chyba największy plus, ponieważ społeczeństwo na tyle, ile mogło, pomagało. Możliwości może nie były zbyt wielkie, natomiast warto by też było wspomnieć, że polskie społeczeństwo na przykład poprzez działania takie cywilne doprowadziło do jakby przygotowania obronnego niektórych miast, jak na przykład Warszawy, czy też do tego, że niektóre regularne oddziały ochotnicze wspierały też walkę polskich wojsk, więc tutaj to też byłoby warte odnotowania. A po wyjeździe władz polskich z Warszawy warto było też wspomnieć o źródle D, czyli o Stefanie Starzyńskim, który jest tutaj wskazany i on był takim komisarycznym prezydentem, który zachęcał do walki i który z tej Warszawy nie wyjechał. W ocenie podkreślamy to, że jednak polskie społeczeństwo miało największy wpływ na to, żeby ten opór nie zanikł, pomimo tego, że kiedy ostatnia bitwa pod Kockiem ma miejsce, jest zlikwidowane wojsko polskie, państwo polskie przestaje istnieć, to wszystko przechodzi jakby do podziemia i polskie społeczeństwo w tej walce podziemnej będzie cały czas brało udział. Teraz postawy sojuszników. No przede wszystkim Francja. Od niej trzeba byłoby wyjść, no właściwie to razem z Wielką Brytanią, że mieliśmy już na początku lat 20. podpisywane pewne traktaty, umowy, które jakby zapoczątkowały taką współpracę międzynarodową. Natomiast w 1939 roku były one ponowione i wręcz zatwierdzone tym, że nam pomogą w razie agresji. No a wiemy, że nam nie pomogli, ponieważ do jednego, czego się mogli ograniczyć, to jest wypowiedzenie wojny Niemcom i to jest 3 września, jest to dziwna wojna, można by ją było też tutaj w sumie opisać. I mamy też źródło B, które pokazuje taką konferencję w Abbeville, w której podjęto taką decyzję o nierozwijaniu ofensywy wobec Niemców. Więc to wykorzystanie źródła też nam tutaj troszeczkę pomoże. Podkreślamy rolę Rumunii, która jako właściwie jedyny sojusznik Polski od 21 roku doprowadziła do tego, że można było im zaufać i poprzez Rumunię nasze władze były internowane. I później można by też troszeczkę obronić tą Francję i Wielką Brytanię tym, że jednak pozwoliły na to, że nasz rząd Rzeczypospolitej będzie na uchodźstwie na początku stacjonował we Francji, a później przeniesie się do Anglii, więc to jako plus można byłoby odnotować. W podsumowaniu piszemy sobie o tym, że jednak ta wojna obronna była ciężkim testem, który w sumie to został oblany poprzez nasze władze, poprzez nasze kierownictwo w armii, poprzez naszych sojuszników, którzy nam nie pomogli, no ale polskie społeczeństwo jednak ten czynny opór przez całą wojnę będzie dawało i będziemy cały czas właściwie starać się odzyskać niepodległość. Podobnie jak w innych tematach, kiedy jest stwierdzenie oceń w tym momencie postawę naszych władz, armii i tak dalej, to my na końcu możemy wyrazić swoje własne zdanie, jak to według nas wyglądało i czy rzeczywiście te elementy, które wymieniliśmy, czy też te władze, armię, społeczeństwo czy sojuszników, które najbardziej zawiniło i które miało największy wpływ na to, że ta wojna obronna była przegrana. I to jest koniec tematu piątego. Ja dziękuję za uwagę. To była matura z 2019 roku z maja. Jeżeli macie jakieś pytania, jeżeli macie jakieś wątpliwości, odsyłam Was na Facebooka. Na Facebooku jest taka strona jak Wiedza w Garści. Ja dam link pod spodem, gdzie możecie mi napisać, czy coś należałoby zmienić, czy ewentualnie jakiś konkretny temat miałbym omówić. Także zapraszam do współpracy. Do widzenia.